Cześć! W związku z tym, że promocja w Rossmannie trwa, a trwa ona od 16 do 30 września, więc mamy aż 2 tygodnie na zakupy, chciałam Wam pokazać kilka moich ulubionych produktów, kilka takich hitów, kilka rzeczy, na które warto zwrócić uwagę właśnie podczas trwania tej promocji, żeby zaopatrzyć się w nie w dużo niższych cenach. Cały ten makijaż wykonałam właśnie produktami dostępnymi w tej chwili w Rossmannie na promocjach. Pamiętajcie, że jest też możliwość zakupu online, także dla chcącego nic trudnego, nie musimy koniecznie iść do konkretnej drogerii, możemy też sobie zamówić przez internet. Mam nadzieję, że taka kolorowa propozycja kolorowego smoky przypadnie Wam do gustu i miłego oglądania. Zaczynamy od podkładu i to jest, słuchajcie, Max Factor Face Finity All Day Flawless Flexi Hold 3 w 1, bo to jest baza, podkład i korektor w jednym. Ja wybrałam kolor 75 Golden, dlatego że no, jestem opalona po urlopie, także myślę, że ten kolor będzie odpowiedni. To jest podkład mocno kryjący, długotrwały, odporny na wilgoć, na pot, na łzy, na ścieranie. Ja dzisiaj jadę do Ikei, więc na ten pot i na te łzy to mi się przyda. Dodatkowo jest bardzo duża gama kolorystyczna, z tego co wiem, aż 12 kolorów, więc naprawdę jest szansa coś wybrać. Opakowanie z pompką. To jest podkład, który mam, który używam od dawna. Nie jest to dla mnie żadna nowość, dlatego z czystym sumieniem Wam go polecam, bo jest naprawdę świetny. A w tej chwili na promocji w Rossmannie możecie go kupić aż z 50% zniżką. I to jest podkład o wykończeniu, nie wiem, chyba już wspominałam, matowym i to jest jedyny, który ja znam, gdzie producent mówi, że można go też zastosować w okolicach pod oczami, jeżeli chcecie. Także ja go wymieszam, porządnie wstrząsnę i nałożę pędzlem klasycznym do podkładu. Ten podkład ma taką przyjemną, kremową konsystencję. Naprawdę pięknie kryje, jeśli chodzi o codzienny makijaż, gdzie wiecie, że to krycie ma być porządne, ale nie ma być jakąś taką stuprocentową maską, to to jest super opcja. Prawda, widzicie sami, jak to się łatwo rozprowadza. To jest po prostu podkład, który pięknie wygładza też cerę. Faktycznie jest tutaj czuć, że on ma właściwości takie jak baza wygładzająca. Jak chcemy gdzieś mocniejszego krycia, to po prostu miejscowo wklepujemy. Produkty, które mam z tej samej kolekcji, czyli też Max Factor Face Finity All Day Flawless Concealer, czyli tak jak słyszycie korektory. Mam tutaj wersję 20 kolorystyczną i 30. Tą 20 najpierw nałożę pod oczy. To jest też kryjący i długotrwały korektor. Bardzo ładny jest ten kolor 20, bo on jest taki lekko żółty, ale jest też jaśniejszy jeszcze dziesiątka.
Wezmę teraz troszeczkę jeszcze tego koloru numer 30, czyli ciut ciemniejszy, i nałożę trochę na nos
Yeah, you
i na moje przebarwienie, żeby dodatkowo je zakryć. To jest, powiedziałabym, korektor porządnie średnio kryjący, który daje ładne rozświetlenie i co ciekawe, daje bardzo ładny efekt nawilżenia skóry pod oczami. Nie tylko pod oczami, ale wiecie, no tutaj go nałożyłam najwięcej, więc jest to taki dość unikatowy produkt, unikatowe wykończenie, bo przeważnie no ja mam takie odczucia, że te drogeryjne korektory są takie dość suche, wiecie, matowe. Czas to wszystko przypudrować i pokażę Wam puder, który już recenzowałam, pokazywałam też na kanale. Jeden z lepszych drogeryjnych, sypki Rimmel London Match Perfection. To jest puder transparentny, dokładnie 001. Jestem też fanką tego Rimmel Stay Matte prasowanego, natomiast ten daje przepiękne takie satynowe rozświetlenie na skórze, nadaje się spokojnie i pod oczy, i na całą cerę, dlatego tutaj w środku jest też puszek. On jest bardzo drobniutko zmielony, ten puder naprawdę świetny. I ten puder też możecie kupić teraz ze zniżką 50%.
think you got the best of me, but just because I'm giving you my love for free,
Pod oko bardziej wklepuję, żeby zagruntować korektor. Na sam koniec tylko lekko omiatam, natomiast na całą cerę będę nakładać już tak, wiecie, klasycznie, czyli omiatając i lekko wklepując w strefie T.
are
Czas na brwi, podkreślę je bardzo precyzyjną kredką od Rimmel. Ona nazywa się konkretniej Brow Pro Micro, czy Micro, jak wolicie. Kolor to jest 002 Soft Brown. To jest bardzo precyzyjna, taka wysuwana kredeczka. Warto ją wypróbować, jeżeli lubicie taką formę kredek do brwi. Jest przyjemnie twarda, nie rozmazuje się, nie jest zbyt miękka, dzięki czemu, wiecie, nie robicie jakichś takich glutków sobie w brwiach. Fajnie możecie dorysować, no niemalże włoski nią.
things not for real. You've been telling
Naprawdę powiem Wam, no ta kredka ostatnio jest moją ulubioną podczas urlopu i używałam, bo bije na głowę naprawdę wiele droższych kredek do oczu, z tych cieniutkich. I uzupełnię to wszystko żelem. On się nazywa dokładnie Brow Fiber od Bourjois i to jest jasna wersja, nazywa się 001 Blond. Wiecie, że ja lubię jasne żele do brwi, bo mam brwi bardzo gęste i nie chcę ich dodatkowo przyciemniać. Ten żel daje taką odpowiednią ilość koloru, nie za dużą, nie za małą. Dobrze usztywnia brwi, daje lekki efekt zagęszczenia, także ja myślę, że to jest takie dobre połączenie właśnie na co dzień jakby wszystkiego, czego się chce od żelu do brwi.
Takiego szczególnie, który łączymy, wiecie, z kredką albo z cieniem. Do wykończenia makijażu twarzy użyję dwóch nowości dla mnie. Pierwsza to jest Rimmel Lasting Radiance, to jest odcień 003 Espresso i to jest, zobaczcie, taka mozaika pudrów brązujących. Tutaj mamy kostki w różnych odcieniach, niektóre są całkowicie matowe, inne z lekką drobiną, więc fajnie podkreślam moją aktualną opaleniznę, ale też świetna rzecz jest nowa z Bourjois. Znacie na pewno wszyscy czekolady z Bourjois. Teraz mamy bombonierkę z Bourjois, a mianowicie taką paletkę. Zobaczcie, tutaj mamy w zasadzie bronzer, róż, rozświetlacz, dwa rozświetlacze bym powiedziała, o ładnym, dość delikatnym wykończeniu, takim satynowym, czyli nie bardzo intensywnym, jeśli nie lubicie takiej, wiecie, rozświetlaczy, że widać z kosmosu. Natomiast sam bronzer i sam róż też mają taką satynową, złotą poświatę. Nie są to na pewno całkowite maty, ale też, mówię, to są satynowe odcienie, więc takie piękne na co dzień, bardzo zmiękczające rysy naszej twarzy i to się nazywa Highlighting Palette. Natomiast tak jak ja mówię, no dla mnie to tu są, to jest po prostu bronzer, róż i dwa rozświetlacze. Zacznę od tej palety Rimmel
Everyone about us, but you are not the only one I call for fun.
i paletka, trochę tego bronzera.
Late night you hear love
Widzicie, jaki daje ładny połysk złoty? Troszkę tego różu, on się nazywa, oj, to są chyba po francusku nazwy, także <laughs> nie chcę Francuzów obrażać.
guns. No, you won't see that I'm lying to
Piękny daje to efekt złotego rozświetlenia na policzkach. Natomiast rozświetlacze pomieszam. Minimalną ilość nałożę tutaj. Już tego błysku wystarczy. Czas na oko i tutaj wykorzystam dwa produkty głównie. Pierwszy to jest Rimmel Wonder Swipe 2 w 1 Liner to Shadow. Nie miałam jeszcze okazji pokazywać tych produktów na moim kanale. Gama kolorystyczna jest bardzo duża. Możecie znaleźć naprawdę kolory od czerwonych przez złote, zielone, srebrne, do właśnie pięknych odcieni niebieskości, fioletu i tak dalej. Oraz będę używać paletki, też Rimmel Magnify Eyes Spice Edition, która wygląda tak i uzupełni mi. Zrobimy takie dość kolorowe smoki, dlatego że chcę i podkreślić jeszcze trochę moją opaleniznę, wiecie, po prostu będzie mi pasować do koloru cery i pokazać Wam właśnie, jak fajne produkty to są te linery takie, nawet powiedziałabym cienie w płynie. Biorę mały pędzelek do rozcierania kuleczka, ten jest akurat syntetyczny. Wstrząsnę sobie tym cieniem, linerem 2 w 1, żeby, wiecie, mi się tam pigmenty w środku wymieszały razem z bazą. Nabieram sobie z aplikatora kolor na pędzel.
be on my own, on my
Tak będzie chyba szybciej, wiecie? O. Klepuję miejsce przy miejscu. Mamy chwilę na pracę z tym produktem. On tak od razu nie zastyga. Ten jest przepięknie jest duochromowy, taki właśnie między niebieskim a fioletem. Ładnie się mieni.
own. No, You don't hear when I told you
Rozcierałam go trochę w załamanie, zobaczcie, jaki on już daje ładny efekt tak naprawdę. Trochę też od razu nakładam go na dolną powiekę.
I fear we are done.
Tutaj mamy tą wygodę dzięki temu aplikatorowi, że możemy naprawdę pojechać przy samych rzęsach. Tylko wiecie sobie to ładnie rozetrzeć.
That we are
Tak jak ja też może nie jestem największą fanką niebieskiego, tak ten jest przepiękny. A czy ja mówiłam, jak on się nazywa? Crave Me <laughs> 007. O, jak agent 007. Teraz czas na pędzel do rozcierania. I z tej paletki Spice biorę ten odcień, to jest taki, powiedziałabym, pomarańczowo-brązowy. Mat oczywiście.
done. Oh, hands in the air like I don't care. Music is fair to me singing. Come on, come on.
Troszkę teraz pomieszam ten najjaśniejszy cień i cielisty i one wylądują oczywiście pod łukiem brwiowym.
Come on, come on. Oh,
Natomiast wewnętrzne kąciki nałożę sam ten biały odcień.
love's in the air and I don't care. Music is fair to me singing. Come on,
Z drugiej strony zrobię ten sam makijaż oka i przejdziemy do świetnego tuszu do rzęs. Słuchajcie, tusz. Tusz, który od zawsze kojarzył mi się bardzo dobrze. Nie wiem, czy pamiętacie sprzed lat jego premierę, kiedy były reklamy i to były reklamy z gejszą. Pewnie już niektórzy skojarzyli, o który tusz chodzi. Tusz Masterpiece Max od Max Factor. Jeden z najlepszych tuszów, z którymi ever miałam do czynienia i w tej chwili możecie go kupić na minus 45%. I on dodaje objętości, ale też przede wszystkim chyba bardzo ładnie rozdziela. To był jeden z tuszy, który był takim prekursorem silikonowych szczoteczek. Ten tusz jest taki dość gęsty, to jest taka żelowa formuła kremowa bardziej, o, dzięki czemu on, wiecie, nie jest taki chętny do odbicia się od razu przy tuszowaniu już na górnej powiece. Prawda, jeśli chodzi o takie rozdzielenie, wyczesanie rzęs, podniesienie, to myślę, że ten tusz nie ma zbyt dużej konkurencji na rynku. Możecie go też dowolnie budować, ile chcecie warstw. Czas jeszcze na szminkę. Niewiele jest szminek drogeryjnych, które lubię. Mam jakieś swoje ulubione wysokopółkowe. Natomiast jeżeli chodzi o drogeryjne, to myślę, że jednymi z fajniejszych są szminki od Bourjois. Ta seria BOURJOIS The Lipstick. W tej chwili możecie je kupić aż na 60% zniżce. Gama kolorystyczna jest po prostu ogromna. Wykończenie tych szminek jest matowe, ale na szczęście nie przesusza i dlatego je tak lubię, bo często te matowe szminki są, wiecie, takie toporne na ustach i przesuszające. Ta jest bardzo kremowa, ma kremową konsystencję. Jest bardzo trwała przy tym. Kolor, który wybrałam dzisiaj, to jest 02, to jest taki neutralny, ładny róż.
come on.
Pokażę Wam jeszcze jeden przepiękny odcień, to jest numer 6, przepraszam, 09. O kolorów jest już sprawdziłam 16 w całej gamie, ale ten zobaczcie, czyż nie jest piękny. Jest cudowny, jest taki malinowy, piękny, piękny odcień. Bardzo nawilżająca formuła, więc warto szczególnie teraz w okresie przejściowym wypróbować, kiedy nasze usta są trochę biedne. Tak, i to w zasadzie wszystko. Dajcie koniecznie znać na dole w opisie, czy znacie produkty, które Wam poleciłam. Co planujecie kupić na promocji w Rossmannie? Może macie jakieś hity, może do czegoś Was zachęciłam. Ja też polecam zakupy online. Przypominam, że promocja trwa od 16 do 30 września, także mamy sporo czasu, 2 tygodnie, żeby zakupić nasze ulubione perełki albo jakieś nowości, które chcemy przetestować. To wszystko na dzisiaj. Pamiętajcie o kciukach w górę, o subskrypcji. Następnego razu. Buziaki.